Wyobraź sobie to. Warstwy halek, gorsetów i metalowych obręczy, które nie tyle ubierają kobietę, co ją więżą. Kiedy stoisz na środku wiktoriańskiego salonu z filiżanką herbaty w dłoni wśród dam i lordów, a natura wzywa, co robisz? Jak podnieść dwadzieścia kilo materiału, nie tracąc twarzy? I jak do diabła kobiety w tamtych czasach miesiączkowały? Jeśli zaintrygowało cię to pytanie, zasubskrybuj. Dalej będzie gorzej. Epoka Wiktorii. Czas elegancji, pozorów i zapachu uryny na kamieniach ulic. Kobiety w krynolinach wyglądały jak królowe, ale ich codzienność przypominała front wojenny z brudem, wstydem i bólem jako jedynymi towarzyszami. Gdybyś wtedy nie miał nocnika, szedłbyś za dom, za drzewo lub robił to na środku pokoju. Dosłownie. Kiedy w londyńskich domach szlacheckich unosiły się zapachy lawendy i mydła, z szafek wysuwano porcelanowe naczynia pełne odchodów. Służba biegała z nimi jak z tacami pełnymi zarazy. I nie, to nie był eufemizm. To była codzienność. W języku ulicy mówiło się wtedy: nie masz garnka, by się wysikać? Nie była to obelga. To była diagnoza ubóstwa. Jej suknia wyglądała jak dzieło sztuki. Metry jedwabiu, koronki haftowane srebrną nicią, halki usztywnione końskim włosiem. Kiedy przechodziła przez salony, zapach różanych perfum unosił się za nią jak znak rozpoznawczy. Ale nikt nie widział, co kryło się pod spodem. Nikt nie czuł smrodu ciała, które od tygodni nie zaznało wody. Nikt nie słyszał trzasku wiązań, które wbijały się w skórę niczym kajdany. W epoce Wiktorii kobieta była rzeźbą, ty piękną tylko wtedy, gdy nieruchomą. Poruszenie oznaczało pot. Pot oznaczał zapach, a zapach był hańbą. Sukien nie prano. Tkaniny były zbyt delikatne, zbyt drogie. Koronki mogły się rozpaść od zwykłej wody. Zamiast tego stosowano talk, biały, duszący proszek, którym obsypywano pachy, plecy, piersi. Nie usuwał brudu, tylko go maskował. A kiedy nawarstwiał się z potem, tworzył gęstą, cuchnącą pastę, która zatykała pory i powodowała ropne wrzody. Tego też nikt nie widział. Z zewnątrz boż bogini. W środku to, to, to rana. Ale najgorszy był strach. Strach, że coś się przemieści, że warstwa halki osunie się nie tak, że ktoś poczuje, usłyszy, zorientuje się. Dlatego każda kobieta poruszała się jak duch. Kroki wyuczone, ręce złożone, głowa wysoko, spódnice falowały jak zasłony na wietrze pół, a pod nimi gotowa do użycia, zawsze czysta maskarada. Wystawne bale były areną, nie dla tańca, lecz dla iluzji. W specjalnych salonach, nazwanych eufemistycznie pokojami wypoczynkowymi, czekały nocniki. Nie stały tam jednak same. Obok nich służki niczym pielęgniarki na polu bitwy. Jedna unosiła warstwy tkaniny, druga podstawiała porcelanową misę. Trzecia w milczeniu wycierała. A kobieta, hrabina, księżna, córka lorda, oddawała mocz, nie wydając dźwięku.
Wszystko pod tiulem, brokatem, haftem. Nie było spodni, nie było bielizny, tylko pantalony, rozcięte w kroku, z dwiema luźnymi nogawkami, które rozchodziły się, kiedy przykucnęła nad nocnikiem. Czasem robiła to stojąc. Nie musiała się nawet rozbierać, wystarczył jeden ruch biodra i gotowe. Wracała do tańca, do rozmów, do śmiechu, jakby nic. Ale coś się działo zawsze i tylko ona o tym wiedziała. Służki mówiły później, że najbardziej przerażające były oczy. Oczy damy, która siadała nad nocnikiem, zaciskała zęby i patrzyła w pustkę. Nie zawstydzona, nie skrępowana, tylko pusta. Jakby nie było jej tam wcale. Jakby nauczyła się opuszczać ciało na czas czynności, które nie miały prawa się wydarzyć. Wiktoriańska kobieta żyła w dwóch światach. Jeden był widoczny, salon, jedwab, biżuteria. Drugi ukryty, pot, mocz, krew. I tylko od niej zależało, czy nauczy się przemieszczać między nimi bez śladu. Bo wystarczyło jedno potknięcie, jeden zapach, jedna plama, by z królowej stać się niczym. Matko, co to? Dlaczego krwawie? Szeptała to dziewczynka do swojej opiekunki, trzymając zakrwawioną koszulę, jeszcze nie rozumiejąc, że właśnie przekroczyła granicę niewidzialną. Od teraz jej ciało będzie wrogiem. W epoce Wiktorii nikt nie mówił o menstruacji. To słowo nie padało. Nie istniało. A jednak krew przychodziła i nie znikała. Kiedy w łonie kobiety zaczynała się burza, nie było ratunku, nie istniały podpaski, nie istniały tampony. Jedyną ochroną był pas menstruacyjny, twarda opaska, z której zwisał pas materiału dociśnięty między nogami. W środku taci, szmaty, wełna, mech, cokolwiek, co wchłaniało krew. Nie było mowy o wygodzie, ani o higienie. Szlachcianki zmieniały te wkłady kilkanaście razy dziennie. Biedaczki ta nosiły je aż do przepełnienia. Szmaty płukano w zimnej wodzie w bali za domem. Suszono nad ogniem, składano i używano ponownie. Miesiąc po miesiącu, rok po roku. A najgorsze, nikt nie mógł tego zobaczyć. Kobieta nie miała prawa do bólu, nie mogła mówić, że krwawi. Nie mogła jęknąć, kiedy skurcze rozdzierały jej wnętrze. Musiała uśmiechać się, tańczyć, pić herbatę i prowadzić rozmowy o pogodzie, podczas gdy jej uda drżały, a krew sączyła się po udach. W eleganckich salonach kobiety nosiły ciężkie spódnice, to nie tylko dla mody. Na te lżejsze dni starczały dodatkowe halki, które chłonęły plamy. Tylko że potem trzeba było te halki zdjąć, a każda służąca wiedziała, co widzi. Wiedziała, co ta plama znaczy. Ale nigdy nie powiedziała słowa, bo, bo nikt nie mówił.
Milczenie było formą przetrwania. Najbardziej bolesne były pierwsze dni. Ciało krzyczało, macica napinała się jak stalowy drut. Krew leciała strumieniami, kobiety zwijały się w łóżkach, dłonie zaciskając na pościeli. Ale gdy służba zapukała, musiały wstać, uczesać włosy, założyć halki, usiąść prosto. Twoje zadanie to nie cierpieć, twoje zadanie to znikać, powiedziała kiedyś matka do córki, kiedy ta, blada, upuszczała krople krwi na marmurową posadzkę. A dziewczyna zrozumiała, że jej ciało to wstyd, że jej krew to tajemnica i że im mniej mówi, tym bardziej będzie akceptowana. Wiktoriańska kobieta miesiączkowała w milczeniu, w samotności, w bólu. Nikt jej nie współczuł, nikt nie pytał, bo ciało kobiety było problemem i trzeba je było ukrywać, a jeśli się nie dało, trzeba było je karać ciszą. Niektóre kobiety nie musiały nic mówić, by zostać rozpoznane. Ich zapach pojawiał się w pokoju kilka chwil wcześniej, gęsty, słodkawo mdły, zawieszony między potem a gnijącą wełną. Pachniały jak samotność. W epoce Wiktorii zapach był winą, nie grzechem, lecz dowodem winy, że kobieta zawiodła, że pozwoliła sobie być człowiekiem. Wielkie pranie odbywało się dwa razy w roku. Nie, to nie pomyłka, dwa razy. Bo każdy kontakt z wodą mógł zniszczyć kosztowną suknię. Koronki rozpuszczały się, aksamit blaknął. Jedwab marszczył. Zamiast myć, pudrowano. Zamiast prać, wietrzono. Suknie były duszami, delikatne, kapryśne, nietykalne. Ale dusze też mogą cuchnąć. Pod spodem kobiety nosiły warstwy ochronne, patan, bieliznę, halki, koszule z lnu. To one chłonęły pot. One przyjmowały krew. One zbierały wszystko, co ludzkie. I one były ofiarą, gotowane w wrzącej wodzie, szorowane mydłem tak ostrym, że pękała od niego skóra służby. Ale nie suknia. Nigdy suknia. Była dama, której służąca zasłabła od smrodu, zdejmując jej gorset. Nie miała odwagi powiedzieć dlaczego. A kiedy próbowała przemycić lnianą wkładkę z lawendą między halki, została zwolniona, bo zapach mówił prawdę. A prawda to było coś, czego w tych domach się nie znosiło. W piwnicach dworów przechowywano suknie w skrzyniach z cedrowego drewna, przesypane naftaliną, kadzidłem, solą. Nie po to, by je chronić, po to, by zabić zapach ciała. Ciało było zagrożeniem, ciało miało być martwe, zanim stanie się stare. W listach z tamtego czasu pisano: jej uśmiech był czysty, jej oddech lekki, jej zapach niewyczuwalny. Komplement nie mówił o perfumach, mówił o kontroli, o dominacji nad chemią życia. Kobieta, która pachniała sobą, była brudna. Kobieta, która nie pachniała wcale, była była, była idealna.
I właśnie ten ideał umierał w środku, każdego dnia, tłumiąc pot, tłumiąc ból, tłumiąc wszystko. Bo w epoce, w której nawet krew miała milczeć, zapach był zdradą. W ogrodach arystokracji rosły róże, czerwone, pełne, pachnące, ale nocą między ich kolcami szeptały inne tajemnice. Widziałeś go? Lord Montgomery znowu oddaje mocz przy fontannie, szeptała służąca do kucharki. W biały dzień. W ręku kielich, w drugiej wiadomo co, bo mężczyzna mógł wstać od stołu, przejść przez salon, wyjść do ogrodu i ulżyć sobie między lawendą a różami. Bez pytania, bez wstydu. Śmiał się nawet z tego, jeśli ktoś widział. To był żart, to była męskość. Kobieta musiała zniknąć. W biednych domach nikt nie udawał. Nocnik stał w kącie izby. Ojciec, matka, dzieci. Wszyscy korzystali z niego przy sobie. Nocą, rankiem, w trakcie rozmów. Toaleta nie była intymnością, była rutyną. Potrzeba nie znała prywatności. Ale w domach bogatych zaczynało się przedstawienie, pokój wycofania, tak to nazywano. W nim porcelanowe misy z pokrywami, obite złotą farbą, ukryte w szafkach, krzesłach, skrzyniach. Służki stały obok, w ciszy, gotowe. Gdy dama potrzebowała, nie mówiła, spojrzała. Uniesienie brwi, subtelny gest. Jedna służąca podnosiła halki, druga ustawiała nocnik, trzecia trzymała lampę i pilnowała, by nikt nie wszedł. Kobieta siadała, oczy wbite w sufit, oddech płytki, krople spadały na porcelanę z odgłosem, który wszyscy udawali, że nie słyszą. Potem wilgotna szmatka. Cichy szelest materiału. Koniec. Dziękuję, mówiła bez głosu. I wychodziła. Z podniesioną głową. Jakby nic się nie wydarzyło, choć wydarzyło się wszystko. W ubogich dzielnicach nie było nawet nocnika. Była ziemia, liście, kawałek gazety, jeśli ktoś miał szczęście. Inni używali tego, co znaleźli. Kolby kukurydzy, kawałki materiału, suche gąbki. Niektóre kobiety siadały nad wiadrem w kącie stajni, inne inne za domem, przy drzewie, pod spojrzeniem sąsiadów. Duma, prywatność, komfort to były luksusy, a luksusy należały do tych, którzy nie krwawili w ciszy i nie trzymali potrzeby, aż brzuch bolał od wstydu. To był teatr, ale nie dla publiczności, dla systemu, systemu, który mówił: nie istniejesz, dopóki nie pachniesz różą i nie żyjesz, jeśli twoje ciało mówi za ciebie. Zastanów się, czy chciałabyś się tam znaleźć? W tej epoce stali, ciszy i perfumowanego bólu, w koronkach, które duszą, w halkach, które skrywają wszystko, oprócz prawdy. Bo prawda była brutalna. Kobieta w epoce Wiktorii nie miała ciała. Miała mechanizm, miała obowiązek, miała strukturę zachowań, pasji i zero miejsca na potrzebę.
Ciało kobiety nie należało do niej. Było własnością spojrzeń, oczekiwań, plotek, konwenansu. Miało wyglądać, nie działać, miało pachnieć, nie pocić się, miało być czyste, nawet gdy krwawiło, chorowało, cierpiało. Każdego dnia kobieta nakładała warstwy, nie tylko materiału, lecz milczenia. Każda halka to był sekret, każdy gorset, tłumienie potrzeby. Każda suknia, trumna trumna, w której chowała się resztka człowieczeństwa. Wszystko miało swój rytuał, nawet śmierć. Gdy kobieta umierała, nikt nie wspominał, że przez czterdzieści lat wycierała krew z ud liściem lub szmatą, że mdlała z bólu, ale nie opuszczała salonu, że przez dziesięciolecia siadała na nocniku, trzymając w dłoni wachlarz, udając, że nic się nie dzieje. Bo to była sztuka. Sztuka przetrwania. I teraz pytanie dla ciebie. Naprawdę chciałabyś tam żyć? Piękna, wyniosła, pozłacana, ale z pękniętą duszą, rozdartym ciałem i uśmiechem, który skrywał wszystko, co kobiece. Być może najgorszym aspektem tej epoki nie był brud, nie był ból, nawet nie samotność. Najgorsze było to, że kobieta musiała nauczyć się kochać swoje więzienie, nadawać mu formę, malować kraty różem na policzkach, wzdychać z wdziękiem, bo tylko wtedy mogła przeżyć. Dziś mamy wybór. One nie miały nic, poza stalą między udami i milczeniem, które było bronią. To była epoka ciszy. Ale każda kobieta w niej krzyczała, tylko że nikt nie nauczył się słuchać.